Ale to nie.
Tam mają taką armatkę.
Ej, ale te armaty nie widzę.
Armaty
A tak naprawdę to różnica się strzelają gdzie.
Dostał czerwony.
No i one praktycznie dobijają. Jeśli się ruszy, to...
Achtung,
Połowa Wehrmachtu to jest katowicka jednostka.
Nasze dziewczyny zrobią. Proszę.
Jak tego strzelają?
No weź, oni dobijają. Zobaczymy, że jak
Wieża zamilkła. Na wieki zamilkli także ci, którzy ją bronili. Młodzi ludzie, którzy mogli mieć przed sobą jeszcze całe życie. Młodzi ludzie, którzy mieli głowy pełne marzeń. Ci młodzi patrioci oddali swe życie, bo czuli, bo wiedzieli, że powinni bronić swojej ojczyzny. To ich obowiązek. Niemcy wkroczyli na wieżę. Niedawno podupadły na duchu Freikorps, teraz z nowym zapałem wyżywał się na ciałach poległych oraz dobijając rannych. Jednak Polacy na Śląsku nie dali się złamać niemieckiej przemocy. Ci, którzy przeżyli hekatombę września 1939 roku, krótko po zakończonych walkach podjęli próbę organizowania oporu. Na Śląsku, podobnie jak w całym okupowanym kraju, organizowano ruch oporu już w październiku 1939 roku. Na Śląsku i Zagłębiu organizować zaczęła się Służba Zwycięstwa Polski, później przemianowana na Związek Walki Zbrojnej, pierwsza organizacja Polskiego Państwa Podziemnego. Przez całą okupację w naszym mieście działali ludzie, którzy mieli odwagę walczyć z hitlerowskim okupantem, którzy mieli w sobie dość heroizmu, by walczyć o wolną Polskę. Ta walka, chociaż trudna i długa, chociaż kosztowała wiele ludzkich istnień, nie była nadaremna. Dziś, po ponad 70 latach od tamtych wydarzeń, żyjąc w wolnym, niepodległym państwie, mogąc swobodnie mówić w swym ojczystym języku, nie zapominajmy o tych, którym to zawdzięczamy. A zawdzięczamy to między innymi harcerzom i powstańcom spod tej katowickiej wieży spadochronowej. Proszę Państwa, inscenizacja dobiegła końca. A zatem zgodnie z tym, o czym pozwoliłem sobie wspomnieć i to kilkakrotnie na początku, możecie Państwo już przekroczyć linię taśmy biało-czerwonej, możecie Państwo przystąpić do robienia zdjęć z uczestnikami dzisiejszej inscenizacji. Dzieci mogą pozbierać łuski. A przede wszystkim dziękuję Państwu i to naprawdę bardzo Państwu dziękuję za dyscyplinę w ciągu dzisiejszej inscenizacji i dziękujemy również za tak liczne przybycie.